Konkurs Koperta, nazwa skeczu Zakupy. Zakupy i Rafał Manek. Brawa!
Dziękuję, dziękuję za to, że brawa, brawa. Już tam jestem, jestem. Dobra, słuchajcie. Jaki mundurek? W porządku? Tak, od komunii noszę. Dwa lata. Nie znoszone. Nie znoszę ich, słuchajcie. Słuchajcie, ja chciałem wam coś opowiedzieć. Jak moja rodzona mama, słuchajcie, moja rodzona mama prosi mnie, żebym ja pojechał z babcią do hipermarketu. Słuchajcie, wiecie, co ja przeżyłem? Słuchajcie, my do tego hipermarketu żeśmy jechali z półtorej kilometra, bo nie jest na granicy za miastem. Wyobrażacie sobie? Ja i babcia w jej maluchu półtorej godziny w milczeniu. Znaczy wiesz, ja słuchałem radia, nie? Ona niby też, znaczy udaje, że słyszy, bo ona nie słyszy. Znaczy ma trochę, problemy ma ze słuchem. Jest głucha jak pień. Ja mówię, babcia, poszłabyś babcia do tego lekarza od uszu. Jak on ma taki od uszu? Laryngolog? A nie anatomopatolog? Wszystko jedno, słuchajcie. My jedziemy, a ten napis, ten wielki napis tego hipermarketu, ja nie powiem jaki, bo litery polskie, a napis zagraniczny. Jeszcze coś przekręcę, powiedzą, że no, ale wiesz, szarga czyjeś uczucia jakieś tam. Słuchajcie, jedziemy, a ten neon wali z daleka. Wali na niebiesko, zielono, czarno, brązowo. Nie, na czarno nie może walić. No nie może świecić na czarno. Chociaż jak wróciłem jakiś song reklamowy, to słuchajcie, nawet w biały dzień całkowity mrok zapewni ci czarna żarówka. Słuchajcie, ja bym wymyślił czarną żarówkę, miał tyle hajsu. Słuchajcie, dojeżdżamy, patrzę, wchodzimy. Wejście, wyjście. Mówię, w moment obskoczymy. Słuchajcie, wchodzimy, a babcia ma taką listę, no normalnie sto metrów zakupów. Słuchajcie, bierze na półki i mówi, Rafcio, to ja w lewo, ty w prawo, jak się rozdzielimy, to wszystko szybko obskoczymy. Słuchajcie, i poszła! Ja zostałem sam, ja, biedny Rafał z tą listą. A psychiatra mówi, jak będzie pan się denerwował, to proszę policzyć do dziesięciu i głęboko oddychać. Walnąłem dychę. Dziesięć. Patrzę, pierwszy punkt. Papier toaletowy. Mówię, po co kupować? Recykling się zrobi. Słuchajcie, otwieram szczura, cały schody jak samobójca dziesiątego piętra przez okno. Słuchajcie, ruszyłem w półki. Słuchajcie, szok. Ja nie wiedziałem, że w takim tempie robi się zakupy. Słuchajcie, wszyscy wózkami. Słuchajcie, obsługa na wrotach. Słuchajcie, ja wiem, co się stało z pochodami majowymi. Oni je przenieśli pod dach. Słuchajcie, ludzi tłumy, jak na Marszałkowskiej. Słuchajcie, ja wszystko bym zmienił, od razu. Semafory bym poustawiał, pasy wymalował, wszystko bym zmienił. Policjanta bym na środek postawił, żeby ruchem dyrygował. Słuchajcie, rzeczywiście, policjant siedzi, siedzi i płacze. Ja podchodzę do niego i mówię, dzień dobry, proszę pana, co się stało? On mówi, a, bo pies mi się zgubił. Mówię, pan się nie denerwuje, psy to są bardzo mądre stworzenia, on sam wróci do domu. On mówi, pies tak, a ja? Matka. Pomyślałem, a ja? Rzuciliśmy się sobie w ramiona. Słuchajcie, etos nas połączył z panem sierżantem.
Wymieniliśmy się nawet komórkami. No, wyszedłem na koniec owocki na mydle, bo ja akurat nową Nokię od starego Siemensa, ale to już nieważne. Słuchajcie, dobra, ruszyłem w półki. Pierwszy kanał się wpakowałem w konserwy Plaza. Wszędzie metal, po dach, metal, puchy, puchy. Temperatura spadła, pięć stopni, zimno się zrobiło, słuchajcie, wszędzie puchy, puchy. Ja myślałem, że z całego świata pod jeden dach wzięli i posadzili te puchy. Tu pasztet, tu mielonka turystyczna, czyli turysta, bo mielony z namiotem i bagażem. Słuchajcie, szedłem tak półtorej kilometra. Słuchajcie, wychodzę, a tu skrzyżowanie. Prosto rowery, w prawo majonez, w lewo to gaci. Słuchajcie, ale gdzie te toaletowy? I co ja mam teraz robić? Co, o drogę będę pytał? Powiedzą, że co, że Marek Wieśniak w sklepie nie był? No nie byłem. W lesie się kiedyś zgubiłem, ale w lesie się znalazłem, bo las jest trochę mniejszy od tego sklepu. Słuchajcie, ale zaraz, zaraz, tak jak mówił psychiatra, walnąłem dychę. Dziesięć. I co mi się bardziej z papierem kojarzy? Majonez? Rowery? A może by dalej rowerem? Nie, nie lubię pedałów. Majonez, rowery czy gacie? Zgadnijcie, co wybrałem. No nie wiem, czemu jakoś gacie bliżej mi się z papierem kojarzą. Słuchajcie, wszedłem w te gacie. Idę, a tam góry gaci. Po dach, pod horyzont, góry gaci. Gacie, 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 gacie. Idę gaciami, normalnymi gaciami. Mur chiński przy tych gaciach to jest krawężnik. Ja idę, a one się ciągną, i się ciągną, i się ciągną, i się ciągną. Ja podchodzę, czytam, a to gacie elastyczne. Słuchajcie, ja już od mamy zacząłem mieć. Słuchajcie. Słuchajcie, ja już od mamy zacząłem mieć, że te gacie patrzą się na mnie i mówią do mnie I got you, I got you, I got you. Słuchajcie, wychodzę. Słuchajcie, wychodzę, myślę, co, już do papieru doszedłem? Pasztety wlazłem. Słuchajcie, a psychiatra mówi, jak dycha nie pomaga, to niech pan sobie pomyśli jakiś kawał, coś śmiesznego czy coś. No to ja sobie wymyślam kawał, zaczynam, jest kawał, znam kawał, super, ha, jak mężczyzna przychodzi do sklepu, mówi, dzień dobry, poproszę biustonosz dla mojej żony. A jaki ma żona biust? Nie wiem. Jak to pan nie wie? Nie wiem. Taki duży jak arbuzy? Nie. Jak melony? Nie. Jak grejpfruty? Nie. Jak cytryny? Nie. Jak jajka? Mhm. Sadzone. Ha, ha. To co? To żona nie ma stojących piersi? Ma, jak podłogę myje. Aha, walnąłem dychę. Dziesięć. Patrzę, jest warzywniak. Mówię, zrobię coś śmiesznego. Mówię, dzień dobry, czy jest Biorek? Chyba szczyt, to nie będę czekał. Słuchajcie, ja wychodzę, a facet wychodzi z warzywniaka, on ma wózek, a w nim pełno grzybów. I one wszystkie kompletnie suszone. Ja mówię, Boże, on od września tutaj chodzi.
Słuchajcie, wychodzę, patrzę, napis jest pod paski. Mówię, ryzyk fizyk, może pod paskami się doczołgam do papieru. Słuchajcie, szedłem pod paskami jakieś trzy kilometry. Wychodzę, patrzę, jest. Kraina powszechnej szczęśliwości. Papier toaletowy. Słuchajcie, wszystko lśni, mieni się i pachnie. Patrzę, że nie sam szukałem. Inni też w ramiona się sobie rzucają. Taka para, że ja prawie ślub z tej radości. Słuchajcie, ja chciałem pierdyknąć na kolanach glebę ucałować, ja mówię, nie, powiedzą, że plagiat. Słuchajcie, ja już wiem, co czuł taki Kamiński, jak on w jeden rok wszystkie bieguny ziemskie zaliczył. Wszystkie trzy. Słuchajcie, już chcę brać zgrzewkę, a tu nagle taka dłoń, damska, damska i mówi do mnie, w czym mogę służyć? Ty, ja szok, ty walnąłem. Dzieci, co ty możesz dać? Co ty możesz dać? Słoneczko, uspokoiłem się. Dużo papieru, dużo papieru. No to nie mógł pan lepiej trafić. Papieru toaletowego mamy siedemdziesiąt dwa rodzaje, osiemnaście kategorii wielkości, pięćdziesiąt trzy odcienie. Proszę podać, czy woli pan może alpejski fiołek, może tygrysi blazu? Ja mówię nie, nie chcę fiołka, chcę papier. Ale jaki? W kratkę kwiatki, groszki, misie, ptysie.